Są dania, których samo wspomnienie potrafi przywołać do życia całą epokę w naszej pamięci. Skromne, lecz ambitne przyjęcia lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, gdzie ludzie jedli nie tylko po to, by się nasycić, ale także by zamanifestować swój wyrafinowany smak, kreatywność i pragnienie otwarcia się na świat. Dziś cofniemy się w czasie, by przypomnieć sobie dania, które królowały na każdym przyjęciu, budząc dumę u dorosłych i ciekawość u dzieci. Pamiętasz jeszcze to uczucie, gdy po raz pierwszy zobaczyłeś te potrawy? Ej, na małe rolatki. Z boczku z czasów przyjęć było jedno danie, które w latach siedemdziesiątych niemal obowiązkowo pojawiało się na świątecznych przyjęciach, gdy każda rodzina chciała, aby jej stół wyglądał na nieco bardziej nowoczesny i wyróżniał się z tłumu. Były to małe rolatki z boczku, złociste z zewnątrz, skrywające w środku miękkie i pełne smaku nadzienie. Ułożone na tacy wyglądały jednocześnie znajomo i egzotycznie, na tyle, by wzbudzić ciekawość gości, zanim ich skosztowali. Przygotowanie tego dania w tamtych czasach wcale nie było proste. Łączono lekko chrupiące nadzienie z miękkim składnikiem, marynowanym przez noc w harmonijnej, słodko-słonej mieszance. Całość ciasno zawijano w boczek, a następnie pieczono, aż tłuszcz się wytopił, tworząc zapach, który rozchodził się po całym pomieszczeniu. Przy ugryzieniu wyraźnie czuło się kontrast między chrupkością, tłustością, a przeplatającym się słodko-słonym smakiem. Było to doznanie, które sprawiało, że wielu, którzy jedli to danie po raz pierwszy, zatrzymywało się na kilka sekund, by w pełni je docenić. W tamtych czasach podawanie tego dania nie było tylko sposobem na ugoszczenie, ale także świadczyło o tym, że gospodarz jest smakoszem, chętnym do próbowania nowych smaków i nie boi się wyjść poza swoją strefę komfortu. Pamiętasz uczucie, gdy tak małe dania potrafiły ożywić całe pomieszczenie? Dwu. Ozdobny blok serowy. W zabawnych kształtach na stole przyjęcia, po rolatkach z boczku pachnących ogniskiem, na stołach przyjęć lat siedemdziesiątych często pojawiało się danie, które wywoływało uśmiech na twarzach gości od pierwszego spojrzenia. Był to duży blok sera, uformowany w zabawne kształty, pokryty chrupiącymi paluszkami lub cienkimi plasterkami wbitymi wokół, niczym ozdobna warstwa. To danie było nie tylko do jedzenia, ale także do podziwiania, dyskutowania i rozładowywania powagi dużych spotkań. Wewnątrz znajdowała się gładka, puszysta masa serowa, połączona z umiarkowaną słonością i delikatną nutą pikantności, by pobudzić kubki smakowe. Kucharz musiał wykazać się zręcznością w formowaniu, a następnie starannie mocować każdy element dekoracyjny, tak aby był zarówno stabilny, jak i estetyczny. Po ustawieniu na stole danie stawało się centrum uwagi, gdzie goście gromadzili się, rozmawiając i ostrożnie odłamując małe kawałki, bojąc się zepsuć pierwotny kształt.
Danie to doskonale odzwierciedlało ducha tamtych czasów, gdy wygląd był czasem równie ważny co smak, a przyjęcie było sceną do wyrażania osobistej kreatywności. Czy pamiętasz kiedykolwiek to uczucie jedzenia i śmiechu jednocześnie, tylko dlatego, że danie wyglądało tak uroczo? Trzy małe jajka przygotowywane niczym rytuał. Na spotkaniach w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych istniało danie, które choć wydawało się proste, miało szczególne znaczenie. Jajka przygotowywane znacznie bardziej starannie i uroczyście niż na co dzień. Nie pojawiały się przypadkowo, lecz były schludnie ułożone na osobnych talerzach, czasem w specjalnych dekoracyjnych kształtach, by podkreślić elegancję stołu. Przygotowanie tego dania wymagało cierpliwości, od ugotowania jajek w odpowiednim czasie, szybkiego schłodzenia, by zachować gładką, białą skorupkę, aż po oddzielenie żółtek i wymieszanie ich z gładką, kremową, lekko kwaśną i umiarkowanie słoną mieszanką. Nadzienie było następnie wkładane z powrotem do białek za pomocą narzędzi do formowania, tworząc miękkie i estetyczne linie. Na powierzchni często dodawano drobny akcent, by danie wyglądało bardziej luksusowo, co było potwierdzeniem, że dbałość o szczegóły jest niezbędna przy specjalnych okazjach. Danie to niosło ze sobą ducha obfitości po trudnych latach, gdzie każdy mógł uczestniczyć we wspólnej radości, bez względu na status społeczny. Pamiętasz uczucie trzymania w dłoni takiego małego kawałka, jednocześnie znajomego i eleganckiego, zanim przyjęcie naprawdę się zaczęło? Cztery. Luksusowe zapiekane owoce morza. Z tłustym sosem na wykwintnych przyjęciach. Na początku lat siedemdziesiątych istniało danie, które było postrzegane jako cicha deklaracja sukcesu, potrawa, której samo pojawienie się wystarczało, by całe pomieszczenie zrozumiało, że gospodarz przygotował się do tego przyjęcia bardzo poważnie. Było to misternie przygotowane danie z owoców morza, zapiekane z gładkim, kremowym sosem, złocistym na powierzchni i roztaczającym intensywny, niezapomniany aromat. Zazwyczaj danie to dzielono na małe, poręczne porcje, wystarczające, by goście mogli je delektować się bez konieczności zasiadania do głównego stołu. Proces przygotowania wymagał wiele wysiłku i precyzji. Mięso owoców morza było gotowane oddzielnie z masłem i delikatnymi przyprawami, następnie mieszane z gęstym, bogatym, lecz nieprzytłaczającym sosem, a potem ponownie umieszczane w muszlach lub małych foremkach do końcowego zapiekania. Gdy wierzchnia warstwa delikatnie bulgotała i nabierała złoto-brązowego koloru, danie osiągało perfekcję. Podawanie tego dania nie miało na celu zapełnienia żołądka, lecz pokazanie klasy, wyrafinowanego smaku i dążenia do elegancji przyjęć w europejskim stylu tamtych czasów. Pamiętasz uczucie ciekawości i pewnej nieśmiałości, gdy po raz pierwszy skosztowałeś tak luksusowego dania? Parówki owijane boczkiem na oblatowanych przyjęciach.
Nie każde przyjęcie w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych było pełne wyszukanych i drogich potraw. Istniało danie, które zrodziło się z prostoty, ale pojawiało się tak często, że stało się niemal symbolem dużych spotkań. Były to małe parówki szczelnie owinięte boczkiem, pieczone, aż zewnętrzna warstwa się zrumieniła i wydzielała zniewalający aromat. Danie to często podawano na dużych tacach, tak aby każdy mógł się swobodnie częstować, jeść i rozmawiać, bez potrzeby używania noża i widelca. Sposób przygotowania tego dania był prosty, ale skuteczny. Boczek krojono na odpowiednie kawałki, ciasno owijano wokół każdej parówki, a następnie pieczono, aż tłuszcz się wytopił i wchłonął z powrotem w środek. Wiele rodzin dodawało także cienką warstwę słodkiej glazury, która karmelizowała powierzchnię, czyniąc ją błyszczącą i lepką. Sam widok wystarczał, by człowiek chciał natychmiast po nią sięgnąć. Danie to reprezentowało praktyczny ducha tamtych czasów. Nie musiało być luksusowe, ale było wystarczająco smaczne, by zadowolić każdego, od dzieci po dorosłych. Pamiętasz jeszcze to uczucie, gdy stałeś przy stole, czekając na swoją kolej, by wziąć jeszcze jeden kawałek? Miękkie kulki mięsne w ciepłym sosie śmietanowym na świątecznych przyjęciach. Na wielu przyjęciach w latach siedemdziesiątych istniało danie, które było zawsze utrzymywane w cieple przez całe spotkanie, podawane w głębokiej tacy lub małym garnku, skąd goście mogli od razu wziąć porcję. Były to małe, równo uformowane kulki mięsne, zanurzone w gładkim, kremowym sosie, roztaczające delikatny i ciepły aromat. Danie to dawało uczucie komfortu od pierwszego kęsa. Nie było zbyt egzotyczne, ale wystarczająco wyjątkowe, by stać się centralnym punktem przyjęcia. Proces przygotowania wymagał staranności. Mięso było dokładnie mieszane z miękką bułką, rozgrzewającymi przyprawami i odrobiną tłuszczu, by zachować wilgotność, a następnie formowano z niego małe kulki i obsmażano na patelni, aż powierzchnia nabrała ciemnego koloru. Sos był połączeniem bogatego bulionu i śmietany, gotowany wystarczająco długo, by otulić każdą klopsikę, nie obciążając jej smaku. Podczas jedzenia wyczuwało się równowagę między kremowością, słonością i delikatnym, rozchodzącym się aromatem. Danie to reprezentowało prostą elegancję tamtych czasów, gdy ciepło i łatwość dzielenia się były ważniejsze niż nadmierne imponowanie. Pamiętasz uczucie, gdy wracałeś po kolejną małą łyżeczkę? Tylko dlatego, że to danie było tak przyjemne? Tak, zimne krewetki wyeksponowane jak uroczyste powitanie. Na przyjęciach w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych istniało danie, które samo pojawienie się natychmiast wywoływało poczucie elegancji i szacunku.
Były to krewetki ugotowane w sam raz, dokładnie schłodzone, a następnie ułożone w równy krąg wokół miseczki z sosem umieszczonej w centrum. Ten sposób prezentacji był prosty, ale pełen zamysłu, sprawiając, że danie wyglądało jak oficjalne powitanie dla gości, gdy tylko wchodzili do pokoju. Przygotowanie tego dania wymagało precyzji. Krewetki musiały być gotowane bardzo krótko, aby zachować słodycz i jędrność, a następnie szybko schłodzone, aby mięso nie stało się gumowate. Podczas obierania zachowywano ogonki, aby trzymanie było bardziej schludne i eleganckie. Towarzyszący sos miał delikatny, słodko-kwaśny i pikantny smak, wystarczająco mocny, by podkreślić naturalną słodycz krewetek, ale nie przytłoczyć uczucia świeżości podczas jedzenia. Danie to było kiedyś symbolem dbałości i wcześniejszego przygotowania, ponieważ wszystko musiało być gotowe na długo przedtem. Pamiętasz jeszcze uczucie, gdy wybierałeś najładniejszą krewetkę? Delikatnie zanurzałeś ją w sosie, a potem delektowałeś się nią w pełnej oczekiwania ciszy? Osiem chrupiące pałeczki warzywne wypełnione kremowym nadzieniem. Pośród bogatych i tłustych potraw z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych zawsze pojawiało się danie, które było delikatnym przypomnieniem, że stół wciąż potrzebuje równowagi. Były to jasnozielone, starannie pocięte kawałki warzyw, których pusta przestrzeń wewnątrz była wypełniona miękkim, kremowym nadzieniem, tłustym, ale nie nazbyt ciężkim. Po schludnym ułożeniu na tacy danie to dawało odświeżające wrażenie, niczym oddech między potrawami pieczonymi a sosami śmietanowymi. Nadzienie zazwyczaj było połączeniem delikatnej kremowości, umiarkowanej słoności, a czasem dodawano do niego charakterystyczny aromat, by nadać głębi. Kucharz musiał wykazać się zręcznością, aby nadzienie równomiernie przylegało ani za dużo, ani za mało, tak aby każdy kęs dawał pełne doznanie. Podczas jedzenia wyraźnie słyszało się delikatny chrzęst warzyw, po którym następowało miękkie, powoli rozpływające się nadzienie, tworząc interesujący kontrast, który sprawiał, że danie to, choć proste, wcale nie było mdłe. To danie pozwalało ludziom poczuć się pewniej, wracając do innych potraw, niczym ciche pozwolenie na dalsze cieszenie się przyjęciem. Pamiętasz uczucie, gdy brałeś kawałek dla lekkości, ale potem chciałeś zjeść więcej? I zimne roladki z wędliny. Z zaskakująco prostym kwaśno-słonym nadzieniem. Na wielu przyjęciach w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych istniało danie, które nie wymagało skomplikowanych zabiegów kulinarnych ani zaawansowanego gotowania, a jednak pojawiało się tak regularnie, że stało się częścią wspólnej pamięci. Były to płaskie plastry wędliny, posmarowane miękkim nadzieniem, a następnie ciasno zwinięte wokół chrupiącego i lekko kwaśnego farszu w środku. Po pokrojeniu na małe krążki danie wyglądało schludnie, było łatwe do jedzenia i niezwykle praktyczne na duże spotkania.
Urok tego dania tkwił w bardzo wyraźnej równowadze. Słoność mięsa, kremowość miękkiego nadzienia i chrupiąca kwaśność w centrum łączyły się w zgrabnym kęsie. Bez skomplikowanych przypraw, bez wyszukanej prezentacji, to danie wciąż było pamiętane ze względu na swoje znajome i przyjemne odczucia. Wiele rodzin przygotowywało to danie z wyprzedzeniem, przechowując je w lodówce, aby smaki się przegryzły, co sprawiało, że podczas jedzenia było jeszcze bardziej pełne smaku. Danie to odzwierciedlało ducha tamtych czasów, gdy ceniono wygodę, a ugoszczenie gości niekoniecznie musiało być zbyt ostentacyjne. Pamiętasz uczucie, gdy trzymałeś taki mały krążek, jadłeś go szybko i sprawnie, ale czułeś się bardzo usatysfakcjonowany? Sięcią? Błyszczący słony blok galaretki z ambitnych przyjęć. W pamięci wielu osób o przyjęciach z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych istnieje danie, które za każdym razem, gdy było przynoszone na stół, sprawiało, że całe pomieszczenie na kilka sekund zamierało w ciszy. Był to przezroczysty, słony blok galaretki, który delikatnie drżał po postawieniu, odbijając światło i ukazując w środku celowo ułożone plamy kolorów. Danie to było nie tylko do jedzenia, ale także przedstawieniem, gdzie cierpliwość i zręczność osoby przygotowującej były na pierwszym planie. Aby przygotować to danie, rozpuszczano środek żelujący w bulionie o intensywnym smaku, dodając do niego drobno pokrojone i równomiernie rozmieszczone składniki. Mieszankę następnie wlewano do formy, chłodzono przez wiele godzin, aż całkowicie stężała. Moment wyłożenia z formy na talerz był zawsze najbardziej ekscytujący, ponieważ nawet mały błąd mógł zepsuć idealny kształt. Po pokrojeniu chłodna i lekko stała tekstura tworzyła uczucie zupełnie inne niż w przypadku znanych gorących potraw. Danie to reprezentowało epokę, która wierzyła, że jedzenie może przybierać formy sztuki i postępu. Pamiętasz jeszcze uczucie ciekawości i pewnej niepewności, gdy próbowałeś pierwszego małego kawałka? Te dziesięć dań to nie tylko potrawy, ale fragmenty wspomnień z minionej epoki, kiedy każde przyjęcie było historią, a każde danie niezapomnianym znakiem. Jeśli te wspomnienia wywołały uśmiech na twojej twarzy lub nagle przypomniałeś sobie jakąś starą chwilę, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału, abyśmy razem z nami kontynuowali podróż do tych znajomych wspomnień w kolejnych filmach.